Hej wszystkim, z tej strony Alek, witam was w kolejnym odcinku z grudniowej serii Papers, Please. Impor wprowadził sankcje handlowe, embargo na import arstotzkich towarów. Oczywiście głupie imporczyki wprowadziły na nas embargo. jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. A, co, Sergiu chyba przyszedł? Dziękuję za wczoraj. Nie mam już takiego oka jak kiedyś. Fajnie. Inspektorze, Impor zarządził blokadę wszystkich towarów importowanych z Arstoczki. M P L Ludności postanowiło zareagować na tę sytuację na prośbę Ministerstwa Handlu. Nie przepuszczajcie żadnych podróżnych z Imporu. No, zobaczymy, co zrobią. Jak nie będą mogli do naszej pięknej Arstoczki wjechać z Imporu. Ojeju, pan z Imporu. Przez pana rząd pan nie wiedzie. Nie obchodzi mnie, ile pan tu zostanie. Ja sobie zostawię chyba tutaj tą książeczkę, żeby było, bo to nie chce mi się za każdym razem tego potem robić. Pani też z Imporu. Nie puszczamy Imporan. O, chociaż może dzisiaj więcej zrobimy, jak sami Impora nie będą, bo nie będzie trzeba ich sprawdzać. Dzień dobry, pani z Arstoczki. Chyba was kojarzę, jesteście z Nirska. Pracowałam latami z twoim ojcem. Byliście wtedy małym brzdącem. Ale fajnie. Pracowała z naszym tatą. Krak, Krak, Justina, Justina, tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Dobra. Zapraszam cię. Wracam do Nirska i powiem wszystkim, że macie się tu dobrze. No i fajnie. Fajna pani, fajnie spotkać. A pan nie ma paszportu. Odwiedziny, kilka tygodni. No, dzięki, pan z Federacji. E, Tolga, Tolga Jazu Ciciolugu. Dobra, tu powiedzmy, że się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. Great Rapid się zgadza, tu się datka zgadza, tu się też data zgadza, pieczątka się zgadza, odwiedziny czternaście dni. Tak. Ech, przystrzyżone włosy, ok, to się zgadza, wzrost chyba się zgadza, ale lepiej sobie sprawdzić. Dobra. To ja pana zapraszam do naszego przepięknego kraju i sprawuj się dobrze. Następny. Już się bałem, że miał coś nie tak z tym imieniem.
Ma wygląda dość podobnie. No dobra. Imigruje pan do Arstoczki, tak. Okej, to się zgadza. Tu się daty zgadzają, Krista City się zgadza. Kody się zgadzają. Rahat Rashid. Rahat Rashid. Dobra, pieczonka się zgadza. Czy to jest męska fryzura? Być może. Wzro... A co pan tutaj przemyca do Arstoczki? Mam nadzieję, że pan po prostu zgrubł. Bo nie chciałbym być w pana skórze. Naprawdę. Eee, dobra. Dobra. No to zapraszam pana, bo raczej wszystko już inne już jest ok. Dobra, sprawuj się dobrze. Nie przynoś wstydu federacji. Następny. Dzień dobry. Pani, a pani z Imporu. To mnie nie obchodzi. Do widzenia. Następny. O, dziadek wrócił. Cześć. Wszystko w porządku. Tak, my starzy przyjaciele, tak. Jori Kostawa, Jori Kostawa. Tu się zgadza, tu się zgadza, mężczyzna się zgadza. Okej. Wąsy się zgadza, tu się... Dziadek, co ty przemycasz? Co ty robisz? A żona strasznie gotuje. A jak ja nie jem, to ona bardzo zła. Oblicie. Oj, to może ci się nie <laughs> spodobać. Jeju. Dziadek. No i co to? I co to jest, dziadek? No powiedz mi, co to jest? Dorabiam na boku. Jak mnie wpuścisz, to coś dostaniesz. Co dostanę? dziesięć kredytów. dziesięć kredytów. No ja myślę, że tak. Dziadka zawsze warto wpuścić. No, dziadek to zawsze miły. Brak zgodności waga, co z tego? A pani z Imporu, tu mogę tak zrobić? O, mogę. Won. Następny. No, pani jest dyplomatka. To fajnie, tylko że ci się twarz nie zgadza. To przez operację, aha.
No, taka z ciebie dyplomatka, że jesteś podrobiona. Czemu to są sami podrobieni dyplomaci? Co to jest? Czy tak nie ma już normalnych dyplomatów? Tylko muszą być sami podrobieńcy? Następny. Bo to jest skandal. Dzień dobry, pani z Imporu, to do widzenia. Fajnie, że przez kilka dni, ale nie wpuszczamy Imporu. Następny. Dzień dobry. Proszę pani, fajnie, że chce pani pracować i zapełniać nasz rynek pracy, ale my tego nie chcemy od pani. Do widzenia. Następny. Dzień dobry, pani z Federacji. Przejeżdża przez na- nasz kraj ile? Kilka dni. To się zgadza. To się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Liliana Genete. Liliana Genete. Okej. Okay. Tu bym miał trochę wątpliwości. Pani, teraz pięknie masz fajnie ten tusz, ale przynajmniej dzięki temu wjedziesz do kraju. Chyba powinnaś się cieszyć. Ty niewdzięcznico. Następny. <clears throat> Aż po prostu aż mi w gardle zaschło. E, dzień dobry, pani z Federacji też kolejna. Pani ma tu pracę. Kilka tygodni, okej. To się zgadza, to się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Great Rapid się zgadza. Nie przeczytam tego. Dobrze. Okulary się zgadza, sto sześćdziesiąt się zgadza, wzrościk się zgadza, tu się data zgadza, tutaj też. Dobra, to pani jest chyba czysta. Nie ma pani żadnych podejrzanych rzeczy. Nie wygląda jak przestępca. No, mi też była czysta. Dzień dobry. Pani tranzytem. Na ile? osiem tygodni. A tranzyt to chyba nie są odwiedziny. Oczywiście przejeżdżam tylko po prostu. Oczywiście, co? Przyjeżdżam tu po prostu w odwiedziny. Dobrze. Polina Dębowskaja. Dębowskaja Polina, okej. Tutaj się te zgadzają. Krótkie, faliste włosy, no. Chyba tak, ale... No. Wysokość się zgadza, dobra. Co...
Pani, czy mnie pani masz za głupią? Jak se pani wyrobiła w imporze, to trzeba było przyjść z imporu. A, dobra, tu można aresztować, to trudno. A to już nie o ten. Dobra, koniec dnia, to sobie chowamy. Iwon! No i żegnam panią. Dzień dziewiętnasty. Dostępne nowe ulepszenie, dwukrotnie rozpoczyna się impreza. Wasz syn narys narysował dla was obrazek do pracy, ale fajnie. Miło. No i jak widać, dzięki Imporowi zarobiliśmy nawet trochę więcej. A w takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, no i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych. To do zobaczenia.